Dlatego, że nie ma za bardzo czasu, żebym pokazywał Wam te aktualizacje tydzień po tygodniu. Chyba musiałbym, nie wiem, tydzień cały zapełnić Wam tymi filmami, a tego ani Wy, ani ja przecież nie wytrzymalibyśmy. Dlatego to, co dzisiaj Wam pokażę, będzie drugim i trzecim tygodniem życia tego akwarium. A następne wejście z tego zbiornika będzie, uwaga, już z rybami. Zobaczycie, jakie tutaj ryby z Damianem wymyśliliśmy, ale to, tak jak mówiłem, dopiero w następnym odcinku. Pojawiły się pierwsze problemy w tym akwarium, ale jak już kilka osób pisało, to norma w akwarium, które startuje z biologią od zera. Będę chciał pokazywać Wam te zbiorniki bez liftingu, bez jakichś tam upiększeń. Po prostu będziemy jechać na żywioł. Mariusz Max pokazuje akwaria takie, jakie są. Ale o tym za chwilę porozmawiamy. Aquascaping TV, zapraszam na film. To, co teraz widzicie, to bodajże około 10 dnia od startu akwarium były już wykonane podmiany wtedy wody. A znaczy były podmiany wody wtedy wykonywane. No oczywiście prędzej też wykonywałem podmiany wody. Z tego co pamiętam, obiecałem Wam, że w tym update'cie pokażę Wam i porozmawiam o tym, jakie rośliny posadziłem w tym akwarium i właśnie od tego teraz zaczniemy. W tym akwarium miały być proste rośliny, które sobie poradzą bez nawożenia, mocnego oświetlenia i CO2. Nad tym akwarium w tej chwili świeci dwie lampy Fluval 46 W, co daje całkiem sporo światła i chyba właśnie za dużo światła na start tego zbiornika tam dałem. Jaki był efekt tego, chyba wszyscy się domyślają. Docelowo, jak przyjdą ryby, odejmę jedną lampę, żeby po prostu tam zrobiło się ciemniej, dlatego że ryby nie lubią mocnego światła, szczególnie światła takiego sztucznego. Jednocześnie fajnie by było, gdyby jednak jakieś tam światło docierało, dlatego że rośliny po prostu <laughs> potrzebują światła do procesu fotosyntezy. Naprawdę akwarystyka to nie jest prosta rzecz, żeby wszystko jakoś fajnie zbilansować, żeby rośliny były zadowolone i ryby, no to niekiedy trzeba się dobrze nagłowić. Dobrze, wszystkie rośliny, które tutaj teraz widzicie, są od firmy Tropica. Jak już wszyscy wiedzą, od wielu lat zaopatruję się w zieleninę właśnie w tej firmie.
Na trzeci plan wymyśliłem sobie taki szpaler dość pokaźny z bardzo prostej rośliny, Vallisnerii spiralis Tiger. Gdzieś tam z tyłu posadzona jest też krynia, czyli Crinum calamistratum. Teraz w sumie tak sobie myślę, że obok tej Vallisnerii to tak będzie mało wyeksponowana, ale zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Na korzeniach w pierwszych dniach tego zbiornika, tak właśnie chyba do drugiego tygodnia, mogliście obserwować hydrofilię pinnatifidę, jednak po tym czasie stwierdziłem, że no niestety nie nadaje się do tego akwarium, nie pasowała mi do tych korzeni dużych i przy update'cie następnym, który za chwilę zobaczycie, już jej tutaj nie będzie. Nie chciałbym, żeby tutaj teraz to zabrzmiało jako moje alibi, ale ogólnie tak to jest już. Jak mam mało czasu i dużo roślin, które gdzieś muszę upchać, to po prostu niekiedy takie błędy wychodzą. Po lewej stronie na korzeniu jest świetne i ogromne Microsorium Pteropus XXL. Naprawdę podoba mi się ta roślina, bardzo fajnie rośnie, szczególnie w akwariach bez nawożenia. To roślina, jak wszyscy wiemy, która rośnie właśnie na dekoracjach i takie wydawałoby się dość dziwne, że w akwarium, w którym nie ma w toni wodnej dużo substancji odżywczych, ta roślina naprawdę dobrze sobie radzi. Następnie mamy kolejne epifity, czyli rośliny, które są przytwierdzone właśnie, jak wcześniej powiedziałem, do takich dekoracji jak korzenie i kamienie, a są nimi Anubias barteri wersja Nana Kirin, Anubias gracielis Bucephalandra Kedagang. Jest tam też gdzieś Hydrocotyle tripartita, która nie jest takim typowym epifitem, ale też lubi porastać różne dekoracje. Z przodu na piasku znajdują się następujące rośliny: Sagittaria subulata, Ranunculus inundatus, Bacopa salzmani purple, Bacopa monieri compact i Hottonia palustris i to chyba byłoby na tyle w tym momencie w tym akwarium. Możliwe, że jeszcze są tam gdzieś inne gatunki bucefulandry, o których zapomniałem, ale umówmy się, że ponownie na koniec filmu przedstawię Wam cały spis wszystkich roślin. Po głębszym zastanowieniu już wtedy wiedziałem, że kilka roślin tutaj po prostu nie pasuje.
Nie chciałem, żeby to było akwarium biotopowe, czy jak niektórzy nazywają środowiskowe, które ma dokładnie odwzorowywać warunki, w jakich w naturze żyją na przykład apistogramma, dlatego że wtedy byłoby tam po prostu trzy rośliny na krzyż, dużo liści i gałęzi. Chciałem stworzyć po prostu przyjemne dla oka akwarium dla ryb z Ameryki Południowej, ale później okazało się, przez Damiana oczywiście, chociaż Damian do tego się nie przyzna wam, że nie tylko trafią tutaj ryby z regionu właśnie Ameryki Południowej, ale też inne się pojawią. Dlatego najłatwiej to akwarium można byłoby określić akwarium ogólnym low-tech. Tak mi Damian zbierał otoski, że po prostu zabrakło mu otosków i no niestety musiałem inną ekipę sprzątającą glony tam wprowadzić i niekoniecznie to była Ameryka Południowa. Ale nie spoilerujmy tego, bo będzie to w następnych odsłonach tego akwarium. I w ten sposób zakończymy update drugiego tygodnia tego akwarium. Przed nami trzeci tydzień i naprawdę poważne problemy. Na początek jeszcze raz wyjaśnienie kwestii oświetlenia nad tym akwarium. Świecą tutaj dwie świetlówki Fluvala, co łącznie daje prawie 100 watów mocy, więc na początek to naprawdę dość sporo światła. Dodatkowo jeszcze pada tu światło słoneczne. Wszyscy zastanawiają się teraz pewnie, dlaczego jest taka żółta woda. Trochę korzenie farbują wodę, a trochę jest to spowodowane przez właśnie barwę tego oświetlenia. Te lampy są sterowane przez telefon, można ustawić wszystko samodzielnie, czyli ile chcesz białego, ciepłego światła, białego, zimnego, niebieskiego, czerwonego i chyba fioletowego. Ale można ustawić sobie też to, co już tam jest wgrane, że tak powiem. Ja wybrałem ustawienie plant, czyli pod te moje kartofle, które tam rosną. I widać, że to oświetlenie pomaga. Jak patrzymy na to akwarium, widać, że jest w tym momencie ładnie, zielono, ale niestety od glonów. Pojawiły się tam nitki, według mnie oczywiście przez zbyt mocne oświetlenie akwarium, ale też mogły być tam zawahania fosforu i azotu. Szczerze mówiąc, przyznam wam się bez bicia, nawet nie miałem zamiaru mierzyć, ile tam czego jest, dlatego że po prostu nie miałem zamiaru nawozić tego akwarium. Według mnie głównym powodem tego stanu rzeczy może być naprawdę dość mocne w tym momencie życia akwarium oświetlenie. Dodatkowo jeszcze muszę powiedzieć, że akwarium jest ustawione tak, że jeszcze słoneczne promienie padają na ten zbiornik, co jeszcze bardziej doświetla to akwarium. Według mnie, jak już akwarium będzie dojrzałe, to nie powinno to za dużo przeszkadzać. Jednak w pierwszej fazie rozwoju tego akwarium mogło do tego doprowadzić, że powstały właśnie glony nitkowe. Chociaż wiem, że glony nitkowe też powstają z innych przyczyn i tutaj właśnie wchodzi kwestia azotu i fosforu. Jeszcze raz przypominam, nie nawożę tego akwarium, nie ma jak korygować azotu i fosforu. W tym akwarium do podmian wody używam wody RO i mineralizuję tę wodę na GH8 i KH3. Do tego używam preparatów firmy QualDrop. Jak widać, pojawiły się też nowe rośliny, ale o tym przy okazji następnego update'u. I tak właśnie w wielkim skrócie wyglądał trzeci tydzień tego akwarium. Jak widzicie, pojawiły się pierwsze problemy, ale to całkowicie normalne na tym etapie rozwoju tego zbiornika. Trochę za dużo światła, trochę glonów, ale spokojnie, to wszystko da się skorygować. W kolejnej aktualizacji zobaczycie, jakie ryby trafiły do tego zbiornika i jak wpłynęło to na cały ekosystem. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie koniecznie w komentarzu, a ja oczywiście jak zwykle na każdy komentarz odpowiem. Napiszcie również o tym, czy Wam się podoba ten zbiornik i dlaczego. Jeżeli się nie podoba, to też napiszcie dlaczego. Żeby śledzić losy tego zbiornika i innych moich akwariów, zachęcam do subskrybowania kanału Aquascaping TV. Dzwoneczek pomaga w tym, żeby dostawać powiadomienia o nowych produkcjach na moim kanale. Kciuk do góry pomaga z kolei w pozycjonowaniu moich filmów, więc zachęcam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!